Paweł Supernat, Colter T V. Prezentuję nóż firmy Walther, model Silver Tac. Jest to nóż, który sprawdzi się jako nóż E D C oraz jako nóż taktyczny. Jego konstrukcja została wykonana klasycznie, czyli do stalowych linersów, do stalowych wzmocnień zostały dokręcone okładki z aluminium lotniczego. Okładki posiadają specjalne nacięcia, wypustki, które polepszają komfort pracy i trzymania noża. Krótka głownia ze stali czterysta czterdzieści jest bardzo funkcjonalna. Nóż ten został wyposażony w specjalny system wspomagania otwarcia. O, y, naciskając kołek kciukiem, tak jak robimy to standardowo w każdym modelu, uruchamiamy sprężynę, która przyspiesza otwarcie, otwarcie całego noża. Bardzo łatwo też go złożyć. Nóż został wyposażony w sprężysty klips, dzięki czemu możemy go dopiąć do krawędzi kieszeni, ewentualnie do kamizelki, oraz uniwersalny wybijak do szyb, którego możemy użyć podczas sytuacji ratowniczej przy wbijaniu szyby w samochodzie, gdy zostaniemy na przykład, znajdziemy się na miejscu wypadku. W tym modelu zastosowano standardową blokadę liner lock, która blokuje nam głownię pewnie i wytrzymale. Nóż dostajemy w ładnym, eleganckim opakowaniu. W środku znajdziemy w wytłoczce nóż oraz uniwersalną pochewkę, którą można dopiąć do paska pionowo i poziomo oraz linkę zabezpieczającą. Dane techniczne. Stal czterysta czterdzieści, blokada liner lock, długość głowni siedemdziesiąt dziewięć milimetrów, długość całkowita sto osiemdziesiąt siedem milimetrów, waga sto czterdzieści gramów. Model Silver Tac firmy Walther to mocny, wytrzymały nóż, który sprawdzi się w każdych warunkach, w każdym terenie.